Siemano, środek lata, trzydzieści stopni, dwudziestego dziewiątego sierpnia. Robimy wielki pojedynek, słodkie kontra śmierdzące. Sprawdzamy, czy faktycznie słodkie zanęty i słodkie pelety lepiej działają w takie ciepłe dni, czy nie do końca tak jest i to jest tylko mit.
Na słodko cukrowa kukurydza, do tego orzech mleczny. Dzisiaj tylko pelet bez zanęty. To, co mam teraz na haku, to kukurydziaku, kukurydziaki miodowe. Mam różne tutaj wielkości przygotowane w zależności od tego, co się będzie działo. No i będę dopasował do, do sytuacji. Nie będę wam teraz wszystkiego mówił, pokażę wam na bieżąco, jak będę wyciągał ryby. Natomiast na wytrawno mam Aller Aqua oraz Fish Meal, dość śmierdzące rzeczy. Na hak założyłem skorupiaki, które już nieraz oddały. Kolor mniej więcej założyłem taki zbliżony, żeby było porównywalne, jeżeli chodzi o, o kolory i taką widoczność dla ryby. No i też mam przygotowane tutaj większe, większe przynęty. Jeżeli wejdą większe ryby, z, z, założę od razu większe przynęty, żeby odseparować te, te maluchy. Dwa razy method feeder zarzucany dość daleko, no dość daleko, no tak trzydzieści czterdzieści metrów.
No, tak będzie.
Ja mam na słodko zrobiony tak. Czekolada z pomarańczą na słodziutko i na haczyku będzie miodzik, a na śmierdząco będę korzystał z ochotki. Mam duże oczekiwania wobec niej, mam nadzieję, że coś fajnego się uda, a na hak sobie założę ser wątróbka, takiego pop-upka. No dwa razy method feeder. Będę po prostu na początku zarzucał dosyć często, żeby zrobić sobie podłoże i łowisko, a potem będę zwalniał i dorzucał coraz mniej.
Ja z racji tego, że dzisiaj skupię się na nagrywaniu, bo mam kilka rzeczy do przetestowania i potem do zmontowania. Tylko bomfeder na kukurydzę, procka, drenana, jedno wędzisko i tam jest waftersik zarzucony i po prostu strzelam procą, nic finezyjnego. Ja jestem dzisiaj tylko dodatkiem, a to chłopaki będą robić główny wątek tego filmu.
Kielanco, ty, branie ma. No nie, na pajaca akurat. Niewybaczalne. Ciekawe co. Hmm. Oj kurde, ty, amur? No walczy, no. Amur. Ty miałeś nagrywać, a nie ja teraz chodzę z tym.
Taki, no dużo większy, nie? Ale nadal też leszcz.
Od pięćdziesięciu centymetrów się zainteresuję tymi deszczami wtedy i zaimponujesz mi.
<clears throat> Dobra.
No, coś jest fajnego. Na słodziaka.
Porządnie. Na słodziutkiego. Ale fresh, zobaczcie jaki wygolony. Ale to
Specjalnie pod amura, wiesz? Tak od święta.
przywitanie Amura. Ale no jest coś chyba mocniejszego.
I odpływa w ogóle bardzo mocno do środka.
Na środek stawu?
Tak. Mam nadzieję, że do baryły nie zetnie, bo idzie mocno do prawej.
To jak mam się zwinąć, to powiedz. Chyba mnie...
Ja pierdziulam. Hol trwa już siódmą minutę.
Już jest tutaj blisko, w ogóle możesz podbierać.
Żartuję. Dobra, idę po podbierak.
Lin.
Lin. Ale prosiak. O, tym jest bardzo łatwo wziąć.
Lin, lin.
No, wziął, wziął jak amur, ale to lin.
Fajne. I <clears throat> dawno te liny tak nie walczyły.
A nawet z podajnikami nie zdążyło jeszcze się wszystko rozłożyć porządnie.
Na słodycz. Prosiaki lubią słodkie.
Patrz, jak miał wbity, widzisz to?
No, no.
Sam ten.
Lekutko.
Sam czubeczek.
Pięknie.
Zjadł.
Daj. Dobra, git, no, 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 git, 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 git.
No, ogólnie powalczył trochę. Jak na linę. A czy myślałem w ogóle, że coś jeszcze większego będzie. Bi bił, bił mocno mi bardzo.
Ja też tak po pierwszym momencie. W pierwszej fazie był mocny w chuj.
Miałem nadzieję na tego amura, ale dopiero zaczynamy. Także jeden zero na razie dla słodkich. Wytrę się.
Tak jest. Stinky cheese na razie zero, słodziutkie jeden.
A słodziutkie co?
A co to było słodziutkie?
Miód. Miód, a pelet, no ta kukurydza z pomarańczą.
No i zajebiście.
Nie kukurydza, czekolada z pomarańczą.
No i git. A, a, a ja co ciekawe, na co ciekawe, moje yy, wafters, nie, tak, moje waftersy, co są na haczyku, to jest czekolada też, Ringers. Jakby ktoś pytał, nie? <laughs>
No musi się komentarz też wyświetlić, tak?
No tak, to czekaj, czytam ci. Baryła, co to za pojemnik, ten zielony na trójkąty, podrzucisz gdzie to kupić, film turbo, wyniki turbo propsy, odpowiadaj.
Eee, jest to pojemnik do lodówki z grubego plastiku ze szczelnym zamykaniem. Pięć komór wyciąganych, wszystko fajnie można umyć. Kupiony w sklepie W W za około, nie, czterdzieści dwa złote? czterdzieści? Pomiędzy od czterdziestu do pięćdziesięciu. Przeszukałem wtedy cztery czy pięć sklepów i to była według mnie najwyższa jakość do najlepszej ceny.
Ciao.
Rybka.
Uhuhu, złociutki!
No, na razie słodkie dominuje.
Znowu słodkie.
Na słodziutką, no. Na słodziutką, na kukurydziaka miodowego, kolor różowy, sześć milimetrów wielkość. No myślałem na początku, że takie branie było delikatne, myślałem, że... Ej, mam na drugiej, Sebek, we, weź, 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 weź.
Nie przeciąłeś sobie?
Chyba, nie wiem. I co, jest tam coś?
Albo coś drobnego.
Wydaje mi się, że będzie to lin. Bo walczy, ale idzie. A lin zawsze tak jest, bo karp no to wiadomo, że troszkę odjeżdża.
Chyba że podjedzie tu. Ej, bra, branie mam czarny, weź tam!
Jak mam ci wziąć jeszcze kolejne? Tu mam rybę.
Kurwa. Dobra, ja mam ten, ja mam...
Ej, zerwała. Zerwało mi się.
Dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Mam, mam nadal.
Już, już, już.
U mnie też chyba, możesz iść po podbierak. Dwie łopaty naraz. Znowu duża łopata. Ty, duża łopata znowu.
I znowu tak, ty, no.
Nie, nie, super.
Oj, tego to czuć.
No daj no.
Bądź grzeczny, to taki duży będziesz później.
Tak.
I ciekawe, czy one jak rosną większe, to się robią takie żółte?
Chyba tak.
Czy to jest jakiś inny rodzaj? Nie, chyba nie.
Powąchałem rękę. Leszczyk na śmierdząco, więc jest na razie jeden jeden.
No jeden jeden, bo tamten się zerwał.
A to leszczyk na tego, na Bomfedera, kukurydza i wafters od kolegi.
Także dzisiaj bomb oddaję, moja ulubiona metoda połowu.
I bliziutko, co?
I bliziutko spod jajeczka. No fajne, takich leszczy dawno nie połowiłem. Wynik wygląda następująco. Mamy jeden do jednego w wyciągniętych rybach, natomiast była zacięta jedna ryba jeszcze na co?
Na słodkie?
Na słodko, czyli można powiedzieć, że jest dwa do jednego, natomiast wyciągnęliśmy dwie ryby, czyli jeden do jednego, ale no było branie i zacięcie na, na słodkie, nie? No to o, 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 o! Było mocne. Amur.
O chłopie.
Ło człowieku.
Waleczna łopata.
Chyba amurek będzie. Ale piękne światło się robi.
Ale już spowalnia trochę.
Ale wiesz, że amur od brzegu zaczyna zapalać dopiero.
Może być znowu ten lin, chociaż nie wiem, bije mocno.
A słodkie czy wytrawne? Czy...
Słodkie, słodkie znowu. Możesz wziąć podbierak w sumie.
Mówisz?
Tak, bo
Już biorę, biorę, biorę.
O, baryła bierze. Dobra, jak to jest amur, to zaraz się zacznie dopiero.
za chwilę, ale... O,
Jak Matylda się gnie tak, to kur...
Nie chcę, zobaczył nas i podbierak zobaczył.
ale bije ty.
Giga prosiak chyba. Pokazuj to. Ale giga prosiak.
Lin.
No.
Bardzo ładny lin.
Bo podobnie było co przed chwilą, to poprzednie branie.
Tak dziobią, nie? Skurczygnaty.
Tak, tak. Także pomarańcza czekolada, hak miód. Cały czas to samo. Na haczyku malutki ten waftersik, bo to jest sześć milimetrów tylko. Linowy książę dzisiaj, ale dzisiaj biorą tylko ryby na literę L.
A no to prawda.
Liny i leszcze.
<laughs>
Co to oni mówią, że musisz się... Ej, branie mam.
No zaczynaj. No. Śmierdzielka?
Na śmierdzielka. Na śmierdzielka założyłem dalej skorupiaczka, ale będzie to, będzie to leszczyk.
Chyba musisz mi pożyczyć skorupiaczka jednego.
Jasne. Ale będzie to leszczyk, bo idzie leciutko. Małe są te przynęty. Jak jeszcze jeden leszcz mi tutaj wejdzie, to zwiększę przynętę. Zwiększę. No założę większą po prostu, no.
<laughs> Nie no, urośnie ją. <laughs> No ją napompujemy wodą.
I idzie leszczyk.
Eee, podbieraczek ci wezmę.
Tak, poproszę.
O Boże, jaki pierd. Nie no dobra, nie chcę tych skorupiaków jednak, wiesz. Nie no. Wo- wobec nauki powinienem założyć skorupiaki. Wobec zabawy powinienem zostawić wątróbkę.
Nie no, zostaw to, bo u ciebie, wiesz, ty masz inne przynęty, może być zupełnie inny wynik, nie? Dobra, wypuszczam go. Czy chcesz to grać? Chyba nie. Powinno być.
Dobra, kukurydzka się kończy. Także pożyczam od chłopaków epidemię, pelet i, i waftersiki. No i łowimy amura, tak coś czuję. Jeszcze na koniec dnia. Uuu.
Masz odpalone?
Ta. Chyba ta.
Mam nadzieję, że nie weźmie akurat.
Ale to jest leszczu chyba ogólnie. Bo go holuję jak nie powiem co. Jak tanią kobietę, o.
Jest podbierak.
Cieńszy, ja go tu wypinam od razu. Ale zacząłem bardzo ten, agresywnie teraz nęcić, bo chciałem zużyć kukurydzę i, i zaatakował, jakby przyleciał do plusku. No taki ładny, ale mały. Ładna ryba, ale
Już nie daje tyle radości po tamtych, co wyciągnął na hak.
powiem tak, w taki dzień jak teraz, jak to nie są zawody, nie? To złowienie takiego leszcza to jest taki, no nie, jakby szef przyszedł w robocie i ci coś zaczyna rzucać jakieś głupie zadania, nie? Nic nie wnoszące. To jest dokładnie to samo. Musisz po prostu poświęcić czas, nic ci to nie da, tylko się narobisz.
Budzisz się rano i stary mówi, że ma dla ciebie bojowy.
No, coś takiego. Tylko tu dzwoni leszcz, ty mówisz, że nikogo nie ma w domu, a ma w to wyjebane.
No jest tu troszkę, żebym miał.
To lecimy teraz na amurka. Epidemia, pelet dwa milimetry. No i takie waftersy Osmo sześć milimetrów. No i szukamy amura tutaj na ten, na ten zestawik. Jak tanio wędkować? Mieć bogatych kolegów. Ale wchodzi. Jak nie powiem co do czego.
Że już spierdziela.
Ty, muszę sobie zaklipować. To łowi na klipie ten, ten jest ten. Fajny koleś czasami.
Uuu, ty, śmieciuniu.
Uuu.
Łopata.
Ale kurde. Chyba...
Idzie do ciebie?
Uuu, to chyba będzie amur, mi się wydaje. Zobaczy brzeg i zacznie spieprzać.
Pożyczę ci tego w końcu.
Kurde, o, widzisz? To jest kurde amur. Nikt mi nie powie, że to nie jest amur. Ja, ja już holowałem amura w życiu.
To nie jest amur.
Uff, widzisz, widzisz?
To holuj go tym razem.
To jest amur.
Żeby już nie było niedopowiedzeń. Na mój pelet, tak? Na epidemię.
Ja.
I na moją przynętę, tak?
O.
Dobrze, trzymasz wędkę?
Ty.
Wie.
Dobrze, a podnieś się?
Nie no, amur, no musi to być amur.
Ale cisza zrobiła.
Mówiłem, że jest godzina murowców wybiła.
Podekscytowany jest.
Ale mnie nadgarstek boli.
Daj, to ci pocholuję trochę.
Przesuń się, bo nie wiem jak podebrać.
To same nie mści się do tego karpia.
Amur! Nie. Ale podobny.
Kurde, no nastraszył. Nastraszył, no nie.
Amur, jaka piękna rybka.
To jest ten? Jak?
Linołuski. Nie, lin. Zwykły lin.
A co myślałeś? Prosiak.
Dawaj, bo jeszcze amura muszę złowić. Ale taki ciemnawy, fajny. Dał, dał, dał popalić. Myślałem, że amur. No uwierzyłem w to. Uwierzyłem w moją narrację, ale lin też spoko, no.
Mówiłem ci, że dzisiaj są tylko ryby na literę L.
No nie, bo już był karaś.
A. Lalaś.
Nie no, te haczyki bezzadziorowe to jest złoto ogólnie. Te ryby nic nie dostają. Bardzo dobry ruch.
Jest. Jest rybka. I to będzie rybka znowu na wytrawno. I znowu na skorupiaczki. Na śmierdzące. Na skorupiaczki.
Na smrodziarza?
Na smrodziarza.
No pięknie, złociutki. Możesz szybciej holować, dzięki.
Zobacz, że wstydzi się jak mały kolega.
Dzisiaj nikogo nad wodą nie ma.
A dobrze, jutro byśmy przyjechali, coś nie znaleźć, to...
No tak, to prawda.
Dobra, szybka, szybka tego.
Afera. Dobra, dawaj, pokazuj. Zimno się robi. Idę do tego gałgana, bo się leszcze do niego dobrały. O, o, o.
Tylko teraz różnica, założyłem założyłem żółtą przynętę, dalej są to kukurydziaki miodowe tego samego producenta. Tylko jedynie założyłem kolor żółty teraz.
Uh.
Rybka do wody.
Co robimy z leszczem?
Wypuszczamy. Ale czytałem, że podobno leszcz jest smaczny. To jest jego plus.
To musisz iść na kanał Mięsiarza. To oni tam żrą.
Żrą ryby?
No.
Mięsiarze?
Cheers, mate. Cheers, mate.
Mówisz, że jesteś mięsiarz? Pokaż mi swój nóż do skurowania.
No, mam coś. Dobra, ale to chyba z tych
Leszczowatych? Tych leszczowatych to będzie? A z ciekawości, co masz założone?
yy, epidemia i ten twój ten. Dobra, weno go.
Naszego Polaka rodaka Karasia.
Trochę złota jeszcze dzisiaj. Taki mały prosiaczek, znaczy nie prosiaczek, no taki mały złoty karasik. Polski złoty. Yy, u nas tutaj jest tego pełno, ale wiem, że wy widzowie możecie za często go nie spotykać tam w innych wodach. Ale tutaj jest ich sporo i są naprawdę fajne i warto je na przykład pocałować.
To ten jest jeden z mniejszych, bo ogólnie tutaj bardzo dużo tych karasi chodzi.
A jak skwierczy na patelni, to łohoho. Nie no, żartuję, nie wiem jak skwierczy, bo nie wrzucam. My jesteśmy mięsiarze no kill. Dobra, telefonem wam nagrywam. Chociaż kur... w tym telefonie to trzęsie za bardzo. No i co? Warte grzechu? <laughs> Nie.
Leszczyk albo karaś.
Ale na co? Na słodziawkę?
To jest słodziutkie, no.
Kurde no. Tylko po podbierak trzeba iść. Dobra.
No.
No czekaj.
Slajda zrobi, nie wiem, jak są takie filmiki, co
Ale jak macha łapkami do przodu.